Już od kilku godzin trwa rywalizacja w ramach 9. Memoriału imienia Arkadiusza Gołasia. Bardzo serdecznie witamy przede wszystkim uczestników, którzy, można powiedzieć, zjechali praktycznie. Chciałbym ogromnie powitać w naszym mieście zespoły. Jest ich aż 18 plus dwie drużyny wystawione przez UKS Olimp. Bardzo serdecznie witamy w Ostrołęce drużynę KPS Siedlce, UMKS MOS Wola Warszawa, pierwszy zespół, KS Metro Warszawa, pierwsza drużyna, UKS MG13 Łódź, UKS Absolwent SC Olsztyn, UKS Herkules Ełk, MUKS Huragan Wołomin, BAS Białystok, UMKS MOS Wola Warszawa, druga drużyna. Witamy kadrę województwa lubelskiego, drużynę UKS Tempo Chełm, UKS Las Warszawa, MKS MDEK Warszawa, AKS 5 Liceum C Resovia Rzeszów, Gimnazjum nr 46 Kraków, KS Metro Warszawa, drugi zespół. Witamy kadrę województwa podlaskiego. No i rzecz jasna w charakterze gospodarzy pierwszy i drugi zespół UKS Olimp Ostrołęka. Witamy zespoły, witamy kibiców na trybunach. Proszę Państwa, swoją obecnością dzisiejszą uroczystość zaszczyci przewodniczący Rady Miasta pan Dariusz Maciak, prezydent miasta Ostrołęki pan Janusz Kotowski. Pod honorowym patronatem pana prezydenta rozgrywany jest memoriał. Dyrektora Wydziału Oświaty pana Mirosława Rosaka również bardzo serdecznie witamy. Swoją obecnością zaszczyciła, zresztą jak zawsze, pani dyrektor Jolanta Gawarkiewicz, dyrektor Gimnazjum nr 1 w Ostrołęce, szkoły, do której uczęszczał świętej pamięci Arkadiusz Gołaś. Proszę Państwa, są też z nami, bardzo proszę o szczególne powitanie, Państwo Danuta i Tomasz Gołasiowie, rodzice świętej pamięci Arka Gołasia. Proszę Państwa, organizatorami imprezy, myślę, że jak co roku ten sam skład, sprawdzony, są Gimnazjum nr 1 w Ostrołęce, Uczniowski Klub Sportowy Olimp Ostrołęka oraz Miejski Zarząd Obiektów Sportowo-Turystycznych i Infrastruktury Technicznej w Ostrołęce, którą to jednostkę mam przyjemność reprezentować. Raz jeszcze witamy bardzo serdecznie w Ostrołęce, życzymy wielu udanych Zagrań i samych pozytywnych wrażeń. Proszę Państwa, błyskawicznie jeszcze słów kilka o sponsorach turnieju. Są nimi prezydent miasta Ostrołęki, piekarnia kurpiowska Serafin, salon meblowy Medpol, bank PGŻ, sklep sportowy MG Sport oraz siłownia Forma 5 Klub. Proszę Państwa, dziewiąta edycja memoriału świętej pamięci Arkadiusza Gołasia. W tym roku 20 zespołów, tak jak wspomniałem, praktycznie z każdego zakątka Polski.